W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. W każdej potrzebie niech spieszę do Ciebie z pokorą, mówiąc: O Jezu, dopomóż mi. We wszystkich zwątpieniach, kłopotach i pokusach, O Jezu, dopomóż mi. W godzinach samotności, utrudzenia i cierpienia, O Jezu, dopomóż mi. W opuszczeniu, niepowodzeniach i smutkach moich, O Jezu, dopomóż mi. W słabości, zniecierpliwieniu i zgryzotach sumienia, O Jezu, dopomóż mi. W chorobie, zapomnieniu i samotności mojej, O Jezu, dopomóż mi. Gdy inni odrzucają mnie, jedynie Twoja łaska pomóc mi może, O Jezu, dopomóż mi. Abym pilnie wystrzegał się nie tylko grzechu, ale i okazji wszelkiej do niego, O Jezu, dopomóż mi. Abym Cię zawsze gorąco kochał i Tobie służył, O Jezu, dopomóż mi. Abym w Twej łasce szczęśliwie umarł i z Tobą w niebie mógł się radować, O Jezu, dopomóż mi.